Już, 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 już. Siemano widzowie, dzisiaj będziemy otwierać dwa darmowe stardropy z hiperdoładowaniem oraz 2500 tysięcy blingu. Przetestujemy skina, który też będzie w tym openingu i możliwe, że kupimy jeszcze jakiegoś. Dobra, nie przedłużajmy, zaczynajmy! Pierwszy stardrop z hiperdoładowaniem. Hiperdoładowanie do El Primo. Drugie hiperdoładowanie i teraz odbieramy skina do Dynamike'a, jakiś romantyczny. 2500 tysięcy blingu. Mamy 6000 blingu. Odbieramy 1000 monetek. I możemy kupić dwa skiny za 79 gamów i jednego skina za 150. Inspektor Colette mógłbym kupić. Ładny skinek swoją drogą. O, może tego. O, ładny. Nie. Kraken czy Surge? Teraz pytanie. Chyba do Surge'a kupimy coś. Bo jeszcze nie wiem co. Jean czy Surge? Dobra, wiecie co? Może ja dzisiaj nie będę kupować, wy napiszcie w komentarzu, jakiego według skina mam was kupić i jak będzie najwięcej głosów na przykład na Surge'a Gina, no to wtedy go kupię. Także zagrajmy jeden mecz tym skinem Dynamike'a. Tylko jest jeden warunek. Macie nie pisać, że tego skina do Mortisa, tego brzydkiego takiego. Czy jak wszyscy będą pisać, żebym go kupił, no to go kupię. Teraz jeszcze zagramy sobie Dynamike'a. Jak dla mnie nawet git jest ten skinek. Dobra, kupiłem sobie jednego tego Star Powera. Mam dobry czy... No nie, nie, no dawaj go, no Dyna! No. Dobra, drugie miejsce i tak, i tak dobrze. Weźmiemy sobie jeszcze Star Dropa. Mityczne. Ikonka gracza, okej. Dobra, kolejny Star Drop, rzadki. Dobra, tylko nie stanie. Pa, pa, widzowie!